Cześć, witam Cię w moim podcaście. Dzisiaj opowiem o Radiusie. Jakie ma wady, jakie ma zalety, jakie są alternatywy i typowe scenariusze zastosowania. No więc zacznijmy od zalet. Po co się stosuje rozwiązania centralnego uwierzytelniania czy w dostępie administracyjnym, czy w dostępie do sieci? No więc podstawowym takim benefitem, zaletą jest to, że mamy w jednym miejscu bazę naszych użytkowników. I teraz jeżeli wyobrazisz sobie, że masz do zarządzania 200 urządzeń i chcesz logować, nie wiem, 100 osób, załóżmy, że masz taką dużą organizację i każde z tych osób mają mieć dostęp do pewnej grupy urządzeń, w zależności od obowiązków, jakie realizują, no to zapanowanie w takiej strukturze nad lokalną bazą użytkowników, czyli na każdym urządzeniu jakbyś miał lokalnie wpisywać te konta, no to byłoby po prostu nierealne do wykorzystania. Musiałbyś tak dużo czasu spędzić nad tym, żebyś pewnie musiał mieć cały zespół, który miałby pilnować tylko aktualności tych kont. No bo ludzie przychodzą do pracy, ludzie się zwalniają, zmieniają stanowiska i to powinno odzwierciedlać ich poziom uprawnień, czy administracyjnych, czy dostępu do sieci. Więc centralna baza uwierzytelnienia, taka czy inna, jest właśnie po to stosowana, żeby zautomatyzować proces dodawania uprawnień, odejmowania tych osób z poszczególnych grup w dostępie czy administracyjnym, czy w dostępie do sieci. I teraz Radius jest tylko elementem, który pośredniczy z wykorzystaniem protokołu Radius pomiędzy zdalnym serwerem centralnym, gdzie mamy informacje o użytkownikach, a urządzeniami sieciowymi, typowo urządzeniami nazywanymi jako NADy, Network Access Device. Więc jeżeli chodzi o zaletę, to jest to taka pierwsza podstawowa zaleta. Jest oczywiście teraz też coraz więcej ataków czy zagrożeń związanych również z zaatakowaniem takich kluczowych elementów jak radiusy, podsłuchiwaniem informacji, próbą dowiedzenia się, co się w tej sieci dzieje, bazując między innymi na protokole Radius, bo tu warto wiedzieć, że protokół Radius w większości zawiera informacje nieszyfrowane. Więc jeżeli tego typu problem Cię dotyczy, czy obawiasz się takich aspektów, no to wymyślono teraz rozszerzenie protokołu Radius, tak zwanego RadSeca, polegającego na tym, że cała komunikacja pomiędzy Radiusem a urządzeniami sieciowymi jest szyfrowana. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, to polecam pogłębić wątek RadSeca. Wracając do Wad. Zaletą jest to centralne oczywiście sterowanie. Wadą jest to, że centralny system staje się dla nas bardzo krytyczny. Czyli jeżeli utracimy z jakiegoś powodu awarii na przykład takiego Radiusa, no to nie mamy całej tej bazy uwierzytelnień. I tak jak typowo się to stosuje, stosuje się często zapasowe, jakby lokalne konta, które działają tylko w momencie, kiedy traci urządzenie sieciowe komunikację z Radiusem. No i jest to jakieś rozwiązanie takie pośrednie. O ile mówimy o dostępie administracyjnym, to to w zasadzie może spokojnie na tym poziomie pozostać, dlatego że w administracyjnym dostępie zawsze masz tą możliwość logowania się lokalnie i ratowania się z danej sytuacji awarii. Ale jeżeli mówimy o uwierzytelnianiu do sieci w dostępie użytkowników, czyli jakieś 802.1x, MAC Authentication, profilowanie, IoT, no to tutaj w zasadzie nie ma takiej akceptacji, żeby w ogóle mógł być pojedynczy punkt awarii. Więc standardowo stosuje się rozwiązania redundantne. Można na urządzeniach wpisywać listę takich serwerów Radius, po kolei do których ma się odwoływać. Można również stosować rozwiązania klastrowe, które są reprezentowane pod jakimś wirtualnym adresem IP dla urządzeń sieciowych. W zależności od potrzeby możesz stosować jedno lub drugie rozwiązanie. Jeżeli chodzi o dostęp administracyjny, pojawia się jeszcze jeden taki typowy problem, że często byśmy chcieli ograniczać dostęp nie tylko do poszczególnych urządzeń, ale chcielibyśmy też ograniczać dostęp do poszczególnych poleceń. Czyli mamy na przykład router, ale chcielibyśmy stworzyć uprawnienia operatora, czyli tylko takiego, co może odczytywać pewne informacje, i administratora, czyli takiego, który może te informacje edytować. Mogą być jeszcze jakieś pośrednie role, w zależności od tego, co potrzebujesz w swojej organizacji wykonać. Pierwotnie został do takiego celu wymyślony przez firmę Cisco protokół TACACS. Obecnie jest to TACACS Plus, czyli wersja jakby tego protokołu ustandaryzowana. I zaleta tego protokołu TACACSowego nad protokołem radiusowym jest taka, że możesz ustalać poziom uprawnień dostępu do urządzenia do takiego poziomu granulacji, że możesz nawet przypisywać grupy poleceń, które są związane bezpośrednio z danym typem dostępu. Czyli w zależności od tego, jakie te czynności powinien dany użytkownik wykonywać, to takie będzie mógł polecenia tam móc wykonać. Więc jeżeli chodzi o implementację typowo dzisiaj w produkcji takich środowisk, to jeżeli chodzi o administracyjny dostęp, to najczęściej się to jednak robi w oparciu o TACACS, a nie o Radiusa, chociaż Radius może być również w niektórych sytuacjach wykorzystany tam, gdzie nie ma jakiejś innej możliwości implementacji.
Więc to są zalety i wady takie główne. Jest też alternatywa w postaci TACACS-a. I co? Pozostaje nam tylko rozważyć, w jakim zakresie potrzebujemy implementować dane rozwiązanie, ale na pewno centralizowanie informacji o dostępie jest bardzo kluczowe. To, co najczęściej się jeszcze robi, to integracja takiego Radiusa z domeną. Czyli jeżeli masz typową dużą organizację, to masz domenę najczęściej Windowsową i w tej domenie masz poszczególne grupy stworzone. I jeżeli chodzi o dostęp czy administracyjny, czy do sieci, to najczęściej mapuje się pewne atrybuty, które są związane z tymi grupami. Czyli masz z jednej strony grupę w domenie, z drugiej strony masz Radiusa i mapujesz jakby te grupy do poziomu uprawnień, które masz w dostępie czy administracyjnym, czy sieciowym. I dzięki temu centralnym jakby punktem wszystkich użytkowników jest ta domena, a Radius jest tylko pewnym elementem pośredniczącym, który zawiera politykę dotyczącą urządzeń sieciowych i odpowiednio dodaje poziom uprawnień, bazując na tych atrybutach, które są z domeny. Tak to się realizuje najczęściej. Natomiast jeżeli są dodatkowe systemy, a teraz coraz częściej są dodatkowe systemy zewnętrzne, no to można również je w takich bardziej rozbudowanych systemach radiusowych integrować i zarówno wykorzystywać i domenę, i rozwiązania chmurowe, gdzie masz jakiś zakres użytkowników czy urządzeń, i rozwiązania inne, lokalne bazy danych, różne typy źródeł, z których możesz sobie pobrać informacje o użytkownikach, ale z punktu widzenia urządzeń sieciowych uderzasz cały czas do klastra radiusów, które tą całą politykę mają w jednym miejscu. I teraz jeżeli potrzebujesz usunąć użytkownika z domeny, z organizacji, to automatycznie on traci dostęp i administracyjny, i traci dostęp do sieci, czyli jest cały poziom bezpieczeństwa zautomatyzowanego związany z tym jednym punktem, którym jest po prostu domena. Tak to się najczęściej realizuje, ale żeby zacząć implementację tego typu, no to trzeba zacząć od komunikacji pomiędzy urządzeniem sieciowym a radiusem. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, jak to zrobić na przykład na routerze Cisco, to już w najbliższy poniedziałek pokazuję konfigurację przygotowaną przez Mateusza, jak można tego typu konfigurację na routerze Cisco wykonać. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście chętnie przeczytam w komentarzu, napisz śmiało do mnie. Jeżeli nie, to dziękuję Ci za uwagę i słyszymy się już za tydzień.